Siemaneczko. Z tej strony Franek Ulaj, jak widzicie, to jest Bujak samolocik. 2 złote kosztuje, są 2 minuty, a 5 zł to jest 6 minut. To też będę nagrywał. Dobra. Dobra, tylko muszę położyć. Dobra, mogę. Schowałam, żeby... <coughs> Zobaczcie, jak one migają. O, tam są guziczki. No to dobra. O, tu się wrzuca. No to jest razie nie zadziała. 3, 2, 1. O!
Motory běží.
O, to musiałem nacisnąć. Uuu. No zobaczcie. Aha, to tylko w to musiałem nacisnąć. W razie zadziałania. Wrzuciłem monetę, to oczy. Uwaga, lecimy. Uuu. Działa. Nie, zepsute.
Motory běží.
Uj.
Motory běží. Motory běží.
Działa. Nie jest zepsucie. Ej, tam coś jest do góry. Coś tam jest do góry. Dziwnego. To trzeba było nacisnąć. W razie zadziałania. Wrzuciłem pieniążka, to chodzi. Samolocik. Leci samolocik. Oj, uwaga, tu nie dotykajmy tego, jest prądy. Zaraz.
Motory běží.
Oj, chyba się zaraz wyłączy, nie dotykaj tego. Uuu. <laughs> Niech to. Chyba mi się połamały nogi. Nie wrzucałem, jestem za mały. Nie dotykajmy tego. Zaraz się wyłączy. To... O, wszystkie działają.
Motory běží.
O, nie dotykajmy. Się zaraz wyłączy pewnie. O, jeszcze możemy. Coś tam długo. O, koniec. O, koniec.